To ta pasja, której większość nie rozumie. Głośny doping i wyjazdy za ukochanym klubem. Niezależnie od pogody, nieważna jest godzina. To nieważne, czy u siebie, czy lecimy gdzieś na wyjazd. Ważne, by podążać z barwami za klubem. Razem z tobą bracia, co zawsze staną murem. To my kibole, słychać na każdym stadionie. Doping kurwa tak gorący, że wokoło wszystko płonie. Race, flagi, sektorówki i oprawy. To my sprawiamy, że ten sport jest doskonały. Niestety nasza pasja przez władzę jest tępiona. Nieustanne prowokacje to policja pierdolona. Pełno naszych braci po drugiej stronie krat. Pozdrowienia do więzienia i będzie dobrze, brat. Zakazy stadionowe, wciąż nagonka na kiboli. To wszystko dla statystyk, by dać radość Donaldowi. My się nigdy nie poddamy, więc dlatego chuj z tym. Środkowy palec w górze dla mundurowych świń. Środkowy palec w górze dla mundurowych świń. Świń, świń. Te trybuny są nasze, my robimy własne show. Mamy wyjebane w media i ten pierdolony rząd. My jesteśmy głosem trybun, weź to sobie zapamiętaj. I to wszystko, co robimy, to robimy prosto z serca. Te trybuny są nasze, my robimy własne show. Mamy wyjebane w media i ten pierdolony rząd. My jesteśmy głosem trybun, weź to sobie zapamiętaj. I to wszystko, co robimy, to robimy prosto z serca. To wspomnienia, których nikt mi nie zabierze. Wszystkie chwile na stadionie, mówię tutaj szczerze. Była radość ze zwycięstwa i smutek przy porażce. Kibicowskie życie kocham, jak płonące race. Niesienie pomocy, nie tylko kibicom. Schroniska, domy dziecka, czy pomoc powodzianom. Pełno takich akcji, ogarniamy ich ciągle. A czy w TV to widziałeś? Sam sobie odpowiedz. Manipulacyjne media, pierdolona komedia. Wciskają kit dla ludzi, TVN-owskie ścierwa. Nieważne, co się stanie, zawsze wina kibola. Mam na to wyjebane, nie będę się przejmować. Żadne prawa i ustawy nie zabiorą nam zabawy. Dla nas jest to proste, bo się nigdy nie poddamy. My jesteśmy kibolami od kołyski aż do śmierci. To my fanatycy, pozytywnie pierdolnięci. Te trybuny są nasze, my robimy własne show. Mamy wyjebane w media i ten pierdolony rząd. My jesteśmy głosem trybun, weź to sobie zapamiętaj. I to wszystko, co robimy, to robimy prosto z serca. Te trybuny są nasze, my robimy własne show. Mamy wyjebane w media i ten pierdolony rząd. My jesteśmy głosem trybun, weź to sobie zapamiętaj. I to wszystko, co robimy, to robimy prosto z serca. Te trybuny są nasze, my robimy własne show. Mamy wyjebane w media i ten pierdolony rząd. My jesteśmy głosem trybun, weź to sobie zapamiętaj.